Nagroda imienia Ludwiga Mies van der Rohe to najważniejsze europejskie wyróżnienie architektoniczne. Jest przyznawane raz na 2 lata jednemu wyjątkowemu budynkowi zrealizowanemu w tym czasie w Unii Europejskiej. Generalnie budynki, które ją wygrały, to są te budynki, które będą reprezentować nasze czasy w podręcznikach do historii architektury dla przyszłych pokoleń. W tym roku po raz pierwszy tą nagrodę dostał budynek zrealizowany w Polsce, Filharmonia w Szczecinie. Nie mogę się już doczekać, żeby ją zobaczyć i dlatego właśnie teraz jedziemy do Szczecina. Pierwszy raz zobaczyłem ten budynek przed kilkoma chwilami i muszę się przyznać, że miałem dreszcze na plecach. I to nie tylko dlatego, że widzę po raz pierwszy coś, co oglądałem na setkach zdjęć w internecie i w czasopismach i to się na żywo okazuje lepsze niż na zdjęciach, ale także dlatego, a może przede wszystkim dlatego, że to jest po prostu świetny budynek, że to jest zjawiskowa architektura. To jest rzecz oczywiście bardzo nowoczesna i ten XXI wiek jest od ogólnego zarysu po każdy drobny detal w tym budynku. Ale moim zdaniem to jest nowoczesność, która jest bardzo silnie osadzona w historii. I nie po prostu historii architektury, ale w bardzo konkretnym miejscu, dokładnie tutaj, w historii tego miejsca. No bo skąd się mógł wziąć ten kształt? Moim zdaniem to jest oczywiste nawiązanie do kamienicy hanzeatyckiej, czyli takiego wąskiego budynku z trójkątnym szczytem, który stał obok bardzo podobnych budynków obok i tworzył rytmy miast Hanzy, czyli na przykład Szczecina, albo Gdańska, albo Torunia, albo Kolonii. Te miasta były zabudowane właśnie w taki bardzo charakterystyczny sposób. Miały ten moduł, który można było powtarzać. I w ten sam sposób architekci z katalońskiej firmy Barozzi Veiga powtórzyli ten moduł wąskiego podziału z trójkątnym szczytem, by utworzyć ten duży budynek. No bo to jest duży budynek z salą mieszczącą prawie 1000 miejsc. Ale to nie jest jedyne nawiązanie historyczne moim zdaniem i nie jedyne nawiązanie do właśnie charakterystycznej architektury dla tego rejonu, dla północnej Polski. To drugie kryje się w detalu. Jakie jest pierwsze skojarzenie dla mnie, jako dla architekta, z architekturą północnej Polski? Gotyk ceglany. To jest taka szczególna odmiana gotyku, która wykształciła się tutaj z braku wielkich kamieniołomów i z braku dostępności dobrej jakości kamienia, by wznosić monumentalne budowle jak kościoły i by je dekorować. W związku z tym budowniczowie, którzy wznosili katedry, kościoły, ratusze i kamienice, musieli sobie radzić jakoś inaczej. Robili wszystko z cegły i nie tylko konstrukcję budynków, ale także detal. Bardzo często te ceglane ozdoby były bardzo skomplikowane, przypominały taką koronkę z bardzo fikuśnie ukształtowanych cegieł, które formowały jakieś parawany, bardzo bogate detale w oknach katedr albo bardzo bogate szczyty kamienic.
I moim zdaniem ta koronka ceglanego detalu została przełożona tutaj na te żyletki, na te pionowe elementy, bardzo drobne elementy, które właśnie niczym taka leciutka koronka, jak taki welon, otaczają tą masywną dość bryłę filharmonii. Dzięki temu ona traci trochę z tej swojej ciężkości. Te granice pomiędzy tym, co jest na zewnątrz, a w środku, zdają się zacierać. To wrażenie jest pogłębione przez to, że pomiędzy tymi żyletkami, tymi bardzo cieniutkimi listwami jest szkło. I gdy podejrzymy bliżej, to okazuje się, że odbija się w nim niebo. Budynek filharmonii nie jest wolno stojący. Od wschodu sąsiaduje z pochodzącym z początku XX wieku gmachem policji. Na pierwszy rzut oka można powiedzieć straszny kontrast. Te budynki do siebie w ogóle nie pasują. Ale przyjrzyjmy im się bliżej. Są utrzymane w tej samej skali, tak że jeden nie dominuje nad drugim. Gmach policji został zaprojektowany w stylu neogotyckim i jest to oczywiście neogotyk ceglany, nawiązujący do tradycji architektonicznej regionu. Ma zdobione pionowymi listwami szczyty i bogaty, drobniutki detal. Odnosi się do średniowiecza, ale nie udaje, że jest średniowieczny. Opowiada o dawnej architekturze językiem początku XX wieku. Filharmonia także opowiada o gotyku ceglanym, ale językiem architektury współczesnej. Wejście jest wyraźnie zaznaczone. Prowadzi ono do wielkiego, jasnego holu przechodzącego przez całą wysokość budynku. Od płytek na posadzce po monumentalne, kręcone schody. Wszystko jest starannie zaprojektowane. Wnętrze budynku jest zaskakująco spójne z zewnętrzem. Jest białe, a główny element architektoniczny to tak samo jak na elewacjach te cienkie żyletki, żeberka. Tylko że tam są one na białym tle, a tutaj na czarnym. Efekt? W zależności od tego, pod jakim kątem spojrzymy na ścianę, ma ona inny odcień szarości. A do tego, gdy patrzymy na nią w pewnym oddaleniu, to pojawia się iluzja optyczna. Wydaje się, że ściana zaczyna migotać. W pewnym sensie jest tak, jakby cała drżała, jakby budynek filharmonii wibrował już tą muzyką, której jeszcze nie możemy słyszeć. No właśnie, muzyka. Najważniejsze miejsce filharmonii to Wielka Sala Filharmoniczna. Chodźmy do niej.
Zaprojektowanie budynku filharmonii to bardzo trudne zadanie. Tak jak każdy obiekt użyteczności publicznej, musi ona być funkcjonalna, dobrze, żeby była piękna, musi być bezpieczna, ale w filharmonii jest jeszcze jedna rzecz, jeszcze jedna cecha, której nie da się zobaczyć i która jest nieuchwytna. Budynek filharmonii musi dobrze brzmieć. W przypadku Filharmonii Szczecińskiej architektom i akustykom udało się stworzyć salę, która ma znakomitą akustykę, a ta akustyka osiągnięta jest za pomocą rzeczy, ustrojów akustycznych, które do tego świetnie wyglądają. W ten sposób to wnętrze to nie tylko coś, co jest miłe dla oka, ale także dla ucha. I o wyglądzie, i o brzmieniu sali decydują te same elementy. Trójkątne panele zawieszone pod różnymi kątami na ścianach i suficie. Odbija się od nich dźwięk, a także światło, a to dzięki temu, że pokryte są one płatkami szlag metalu, czyli imitacji złota. Szczególną cechą tej przestrzeni, która wyróżnia ją na tle wielu sal koncertowych na świecie, jest to, że jest ona doświetlona światłem dziennym. Na obu jej końcach świetliki wpuszczają do wnętrza światło słoneczne. Ślizga się ono swobodnie po setkach złocistych powierzchni. Od tego rozmigotanego i błyszczącego tła odcinają się ciemne obicia foteli. To serce filharmonii jest zupełnie inne niż reszta budynku. Chociaż cały gmach oferuje bogactwo detali, to są one stonowane i nie narzucają się widzom dzięki wszechobecnej bieli. Salę koncertową przez zastosowanie złota charakteryzuje wręcz barokowy przepych. Dzięki temu nie ma wątpliwości, co w tym budynku jest najważniejsze. Ostentacyjna wręcz ozdobność ociera się o granice kiczu. Lecz przecież zadaniem tego wnętrza jest także wprowadzenie słuchaczy w uroczysty nastrój. A gdy zgasną światła, króluje tu już tylko muzyka. Oczywiście w historycznym mieście, takim jak Szczecin, rzadko można znaleźć działkę, na której coś wcześniej nie stało. I tak jest też w tym przypadku. Filharmonia stoi w miejscu Concert House'u, budynku, który mieścił tą samą funkcję i został w czasie wojny zniszczony, a potem zburzony. Miał on taką zwykłą, typową dla epoki architekturę. Powtarzalne pilastry, a pomiędzy nimi arkadowe okna. Coś takiego można znaleźć w każdym większym europejskim mieście. A nowa filharmonia, moim zdaniem, jest skrojona na miarę.
Na miarę potrzeb funkcjonalnych, bo ma wspaniałą salę koncertową ze znakomitą akustyką, porównywalną z takimi arcydziełami akustyki jak wiedeńskie Musikverein, ale także skrojona na miarę architektonicznie do miejsca, w którym stoi. Podejmuje dialog z architekturą, która otaczałaby ją tutaj, gdyby Szczecin nie został tak silnie zniszczony w czasie wojny. Podejmuje dialog z bezpośrednim sąsiadem, czyli tym budynkiem o właśnie gotycko-ceglanej architekturze i wreszcie pokazuje, jakie są aspiracje naszego kraju. To nowoczesność, ale zakorzeniona głęboko w historii. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Kliknij poniżej, aby zobaczyć film o wspaniałym budynku, który stoi w Warszawie, ambasadzie Królestwa Niderlandów, i kliknij tutaj, aby subskrybować ten kanał. Do zobaczenia.